Masz za sobą już te wielkie mecze, Inter i Roma, i, i, i Milan, i Juventus. Z kim było najtrudniej? Na kogo się, się grało najtrudniej?
Milan.
Czyli Max Allegri, ale jako formacja, czy konkretnie jakiś Gabbia, Pavlović, Tomori, ktoś ci wpadł, czy konkretnie jako, jako całość?
Zdecydowanie Milan. Grałem akurat drugą połowę z Milanem, dos-, Milanem dostałem całą drugą połówkę. Straciliśmy gola, Pulisic strzelił na jeden zero bodajże w czterdziestej minucie i minutę po rozpoczęciu drugiej połowy dostaliśmy bramkę na dwa zero. Jak wiadomo, przy stanie zero dwa w Serie A, niezależnie o jakim przeciwniku mówimy, jest szalenie ciężko wrócić. No, ostatnio Parma dokonała cudu i wróciła z Milanem. Bardzo, bardzo dobrą drugą połowę zagrali. Natomiast w tamtym dniu Milan był świetnie dysponowany. Niedługo później dorzucili trzecią bramkę, no i w pełni kontrolowali ten mecz. Ja de facto nie mogłem tam zbyt wiele zrobić, bo oni grali już później na utrzymanie. No i był to najbardziej wymagający rywal z tych dotychczasowych, przeciwko którym grałem. Roma oczywiście też ten mecz nie był, nie był wygrany, nie, nie, nie zdobyliśmy punktu, ale mimo wszystko uważam, że, że Milan był klasę wyżej. Z Interem udało nam się wygrać, z Atalantą też udało nam się wygrać. To były bardzo dobre mecze w naszym wykonaniu, no ale to jeżeli mówimy o Interze, to była druga kolejka, teraz też jest to zupełnie inny zespół, też są w czubie tabeli. Gdyby ten mecz miał miejsce teraz, być może powiedziałbym coś zupełnie innego.